Kochani, chcielibyśmy powiedzieć Wam coś ważnego z Emilką. Jesteśmy niesamowicie szczęśliwi. Ja jeszcze nie wierzę w to, co się stało. Dostaliśmy refundację. Emilka leci do Stanford. Emilka leci do Stanford. To jest coś niesamowitego. Ja nie mogę w to uwierzyć. Po prostu tak ogromnie się cieszę. Chce mi się płakać, bo Emilka po prostu poleci do Stanów i operacja już będzie niebawem. NFZ zgodził się sfinansować operację Emilki. I kochani, zamykamy zbiórkę. Zamykamy zbiórkę, dopinamy wszystkie formalności. Termin operacji dostaliśmy jakiś ekspresowy, bo już w kwietniu, 15 kwietnia mamy być w Stanford. Termin operacji na dziś, dzień dzisiejszy jest planowany na 26 kwietnia, więc ekspresem. Dziękuję Wam wszystkim z całego serca za wsparcie, za modlitwy, za wszystko, co nam daliście. To jest niesamowite. Ja jestem jeszcze w tak ogromnym szoku, bo dowiedzieliśmy się dosłownie wczoraj, że nie wiem, to się chyba nie dzieje naprawdę, ale dzieje się, dzieje się, bo... Tak, Emilka, dzieje się. Emilcia też jest szczęśliwa. Dziękuję Wam wszystkim. Zostańcie z nami, proszę Was, bo będziemy śledzić, będziecie śledzić losy Emilki, to, co się dzieje, będziemy Wam wszystko mówić. Długa droga jeszcze przed nami do tego, żeby wyleczyć serce Emilki, ale już ogromny krok za nami. Dziękujemy Wam. Pozdrawiamy, Emilcia, tak? Wszystkie dobre serca. Pozdrawiamy.